Kilka tygodni temu w sieci zapanowała gorączka, kiedy Filip Chajzer, znany prezenter telewizyjny, podzielił się zdjęciem ze swojego spotkania z synem Aleksandrem. To wydarzenie wzbudziło wiele emocji wśród jego fanów, a także w środowisku medialnym. Chajzer zamieścił zdjęcie na platformach społecznościowych, dodając do niego krótki komentarz: znowu razem. To proste zdanie wywołało falę reakcji, zwłaszcza w kontekście skomplikowanej sytuacji rodzinnej, w jakiej znajduje się prezenter. Aktor i dziennikarz wyznał, że ostatnie spotkanie z synem miało miejsce kilka tygodni temu. Mówił o wyzwaniach, jakie napotyka, starając się utrzymać relację z dzieckiem w obliczu trudnej sytuacji wynikającej z rozstania z byłą partnerką, Małgorzatą Walczak. Mężczyzna podkreślił, że niestety nie może spędzać z Aleksandrem tyle czasu, ile by chciał, ponieważ jego była partnerka nie umożliwia mu regularnych widzeń ani wspólnych wyjazdów. Dodatkowo Chajzer oczekuje na rozprawę sądową, która ma rozstrzygnąć sprawy dotyczące opieki nad dzieckiem. Jak podaje Małgorzata Walczak, matka Aleksandra, w rozmowie z portalem Show News, stanowczo odrzuciła oskarżenia Chajzera, twierdząc, że nie dopuściła się manipulacji czy blokowania kontaktu między ojcem a synem. W odpowiedzi na publiczne wypowiedzi Chajzera, Walczak szczerze wyraziła swoje stanowisko, mówiąc o trosce o dobro Aleksandra. Niedawno w mediach społecznościowych pojawiło się zdjęcie, które przyciągnęło uwagę wielu obserwatorów. Filip Chajzer został uwieczniony w towarzystwie małego Aleksandra na placu zabaw, gdzie wspólnie spędzili czas w radosnej atmosferze. Ubrani w kolorowe koszulki w czerwono-żółto-czarne pasy, obaj mężczyźni emanowali szczęściem, co było widoczne w ich uśmiechach. Publikacja zdjęcia wywołała u Filipa wzruszenie, a w komentarzach przyznał, że słowa syna dotknęły jego serca i dodały otuchy do przyszłości. Filip Chajzer nie ukrywa, że tęskni za synem i cały czas stara się utrzymywać z nim kontakt. Chociaż temat rozwodu i skomplikowanych spraw dotyczących opieki nad dzieckiem pozostaje gorącym sprawą, to obecność Aleksandra w jego życiu przynosi mu wiele radości i nadziei. W miarę jak toczy się dyskusja na temat rodzicielstwa, relacji i wyzwań związanych z życiem osobistym, widzimy, że dla Chajzera najważniejsze jest dobro jego dziecka. Nie da się ukryć, że sprawy rodzinne często prowadzą do kontrowersji i napięć, ale w tym przypadku Filip Chajzer wydaje się być zdeterminowany, by znaleźć właściwą równowagę. W końcu, jako rodzic, jego głównym celem pozostaje zapewnienie swojemu synowi pełnej miłości i wsparcia, niezależnie od trudności, które przynosi życie.